Czy Legia Warszawa zachwyciła w meczu z Aktobe? Absolutnie. Czy Legia Warszawa jest bliżej drugiej rundy eliminacji Ligi Europy po tej pierwszej konfrontacji z ekipą z Kazachstanu? Ani trochę. Czy Legia zgarnęła cenne punkty rankingowe UEFA? Tak i obecnie to jest absolutnie najważniejsze. Cześć, dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał 365 dni o piłce i to jest wasza i moja ulubiona seria, a więc dyskusja dotycząca rankingu UEFA. Dziś sobie troszkę pogadamy o tym, co wydarzyło się wczoraj przy ulicy Łazienkowskiej 3, a więc podsumujemy sobie to spotkanie wojskowych z FK Aktobe wygrane przez zespół trenera Edwarda Iordanescu 1-0. Pomówimy sobie o kwestiach ważnych, a więc o tematach rankingowych. Jednocześnie też spojrzymy szerzej na sprawy Legii, ponieważ warto o Legii mówić w świetle chociażby tego dużego odejścia, więc Maxa Oyedele, który na dniach ma przenieść się do francuskiego Strasburga. Zanim jednak wejdziemy w ten klimat rankingowy, moi drodzy, serdeczna prośba do Was o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, a teraz startujemy. Przede wszystkim kilka słów o tym meczu Legii, która zawiodła, biorąc pod uwagę to, jak grał zespół trenera Edwarda Iordanescu. Natomiast cały czas oczywiście mamy z tyłu głowy, że to był pierwszy mecz o punkty w roli szkoleniowca Iordanescu, no i też siłą rzeczy nie wszystkie schematy są gdzieś realizowane, no bo tak naprawdę żadnych schematów w tym meczu nie było. Jedyna bramka, która padła w 25 minucie, to jest to zjawiskowe uderzenie Wahana Biczachczjana, który przypomniał o sobie i gdzieś nawiązał do tych wspaniałych czasów z początków swojej gry w barwach Pogoni. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o zespół wojskowych i gdzieś te akcje i realizowane schematy, to tego nie było. Momentami tak naprawdę tak to by było groźniejsze, biorąc pod uwagę chociażby te żwawe, ciekawe kontry prowadzone bardzo często przez byłego zawodnika Wisły Kraków, czy ostatnio Puszczy Niepołomice, a więc Georgija Żukowa. Natomiast paradoks tej sytuacji jest taki, że dwukrotnie gdzieś sympatycy Legii mogli powiedzieć jedno takie wielkie uff, najpierw w samym początku meczu, kiedy padła bramka dla Aktobe, natomiast na szczęście Legię Warszawa uratował minimalny spalony, potem z kolei zaś w samej końcówce, kiedy było blisko potencjalnego rzutu karnego, natomiast na całe szczęście arbiter nie uznał wówczas tej sytuacji i graliśmy dalej. Natomiast cały ten mecz, no i gdzieś taki minimalizm Legii Warszawa i zwycięstwo minimalne na takich oparach pokazuje, że ten zespół przede wszystkim nie jest gotowy, a po drugie, że będzie miał, mówiąc bardzo brzydko, przepraszam, cholernie trudno w tym meczu rewanżowym, ponieważ spotkanie rewanżowe za tydzień będzie trudne z uwagi na tak zwany egzotyczny wyjazd, z uwagi na ciężkie warunki, a więc przede wszystkim sztuczną murawę, ale też bardzo słabą, wypracowaną przewagę, ponieważ no, ta bramka różnicy to jest w zasadzie zerowa gdzieś zaliczka, no i w świetle tego nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy Legia rzeczywiście faworytem będzie.
I wydaje mi się, że tutaj absolutnie nikt nie jest optymistą przed tym spotkaniem rewanżowym. Natomiast jeżeli chodzi o ich historię absolutnie kluczowe w kontekście Legii Warszawa i tej przyszłości, no to warto tylko powiedzieć, że trener Iordanescu łatwo nie ma, ponieważ tuż przed meczem wyleciała mu dwójka Portugalczyków, czyli Claude Gonçalves, a także Ruben Vinagre, z których nie mógł skorzystać. Natomiast tak jak mówił sam Iordanescu zaraz po spotkaniu, te urazy nie były groźne, no i na dniach zawodnicy wrócą do treningów, no i będą się gdzieś liczyć w zespole. Natomiast jeżeli chodzi o postać absolutnie kluczową, której zabrakło w tym meczu z Aktobe i której zabraknie już w kolejnych meczach Legii Warszawa, a więc Maxa Oyedele, no to on zostanie bohaterem ciekawego transferu, ponieważ Strasburg zdecydował się zrealizować tę klauzulę, która była wpisana w kontrakt, no i niebawem 6 milionów euro zostanie wpłaconych na konto Legii, no i ten zawodnik odejdzie do Strasburga. Natomiast taka ważna adnotacja, historia, o której absolutnie trzeba powiedzieć, to 50% tej transakcji powędruje na Old Trafford. Natomiast ta informacja dotycząca sprzedaży Maxa Oyedele no nie jest paradoksalnie zła dla kibiców Legii Warszawa, no bo oczywiście to jest chłopak, który mógł jeszcze progresować, który mógł się gdzieś pokazać w zespole Legii, natomiast no nie był taką postacią fundamentalną absolutnie, od której Iordanescu zaczynałby teoretycznie skład. No nie jest to, mówiąc wprost, ani Bartosz Kapustka, ani też Jurgen Elitim. Natomiast z perspektywy kibiców Legii myślę, że ta kasa powinna być gdzieś przeznaczona na nowe transfery. Zresztą już się mówi o tej rekordowym zakupie nowego napastnika, a więc Milety Rajowicza, który ma na dniach przenieść się do Legii z Watfordu i za którego stołeczni też zapłacą 3 miliony euro, a więc moi drodzy, na naszych oczach będzie się pisać historię, ponieważ ten zawodnik zostanie najdroższym zawodnikiem w historii Ekstraklasy. Natomiast jeżeli chodzi o inne pozycje, no tutaj z pewnością Legia musi się zabezpieczyć, pozyskując na przykład kogoś jeszcze do ofensywy. Tak mówię to na bazie tego meczu z Aktobe, gdzie no w zasadzie widać pewne defekty, jeżeli chodzi o grę Kacpra Chodyny czy innych ofensywnych zawodników. Natomiast z drugiej strony podobał mi się bardzo Ilja Szkurin czy też Wojciech Urbański, którzy dali fajne impulsy i którzy stanowili ciekawą alternatywę dla trenera Iordanescu. Natomiast pytanie, jakie to będą wybory rumuńskiego szkoleniowca w perspektywie kolejnych meczów, no bo już niebawem kolejny test, kolejny sprawdzian, a więc bardzo prestiżowy bój. Mowa o tej konfrontacji o Superpuchar z Lechem Poznań. Potem z kolei ten egzotyczny wyjazd i rywalizacja z Aktobe w walce o drugą rundę eliminacji Ligi Europy. Jeżeli jednak chodzi o sam wynik Legii Warszawa, to powiem tak zabawowo, anegdotycznie, że w sumie nie ma się na co obrażać, ponieważ trener Iordanescu sam zapowiadał, co się może wydarzyć. Mowa o tej konferencji prasowej, kiedy został powitany rumuński szkoleniowiec i który wprost deklarował, pytany o wizję swojego futbolu, że woli wygrać 1-0 niż 4-2. Także wydaje mi się, że tutaj zapowiedział to, co się może wydarzyć, a więc no nie musimy być specjalnie wściekli na to, co się działo. Natomiast tak całkiem serio chyba każdy realnie widział to, co Legia próbowała grać i liczbę okazji wykreowanych przez zespół ze stolicy Polski, a więc w zasadzie no marazm, jeżeli chodzi o ofensywę i tak naprawdę jeden strzał Wahana Biczachczjana, no i potem oczywiście kilka akcentów w drugiej połowie wraz z wejściem przebojowego Wojciecha Urbańskiego, czy też aktywnego Ilji Szkurina. Muszę powiedzieć, że gra tych dwóch zmienników bardzo mi się podobało. Teraz z kolei trochę pomówmy o samym rankingu UEFA i o tym, co się może niebawem wydarzyć, a więc przede wszystkim wygrana Legii, która cieszy przede wszystkim z uwagi na to, że Zyskujemy cenne punkty rankingowe, a więc no gdzieś zbieramy to na czym nam zależy w kontekście właśnie walki o ranking UEFA. A tak to wygląda w szczególe, a więc gdzieś nasza pozycja w tej europejskiej hierarchii. Jak w tej chwili widzicie, Polska rzecz jasna zajmuje lokatę 13, no i uzbierane punkty, a więc już nam się ta pusta, dotychczas pusta rubryczka powolutku zapełnia, a więc mamy 0,25 punktów w klasyfikacji rankingowej UEFA, jeżeli chodzi o ekipy, które nas interesują, a więc kraje, które nas gonią i które są, no umówmy się szczerze, bardzo daleko do nas, natomiast warto o nich wspomnieć. To jest Szwecja, Izrael i Cypr i te kraje również zgarnęły punkty rankingowe. Najwięcej Szwecji z uwagi na dwie wygrane ekipy, a więc kolejną Malmo, a także Haken. To też jest dobry wynik zespołu z Izraelu, a więc Hapoel Beer Szewa, no i też wygrana Larnaki. I tutaj gdzieś te kraje zbierają cenne punkty rankingowe, natomiast nasza pozycja cały czas się nie zmienia. My tracimy jeszcze trochę do Norwegii, która jest 12, która jest dla nas no, takim realnym rywalem w kontekście tego, żeby ich gonić. Natomiast jeżeli chodzi o Duńczyków, no to oni też są do nas daleko i póki co nie ma się tego obawiać, żeby nas wyprzedziła 14 Dania. Jeżeli chodzi o taką krótką instrukcję, a więc to, z czego wynika i z czego biorą się te punkty, to tylko rzućcie okiem, a więc wygrana, pojedyncza wygrana w turze eliminacyjnej z perspektywy polskiego klubu, gdzie przecież mamy 4 pucharowiczów, oznacza 0,250, stąd też wojskowi zarobili 0,250. Jeżeli jednak Legia by zremisowała, więc no gdzieś odpukać byłby w Kazachstanie remis w tym kolejnym meczu, natomiast spuentowany oczywiście wynik awansem, no to wtedy Legia zgarnęłaby 0,125. Porażka oczywiście nie jest premiowana, natomiast jeżeli chodzi o samą fazę ligową, te punkty, mówiąc wprost, są mnożone przez 2, a więc pojedyncze zwycięstwo w fazie ligowej europejskich pucharów to jest 0,5, natomiast pojedynczy remis w fazie ligowej europejskich pucharów to jest 0,25. Wynika to oczywiście z tego, że mamy 4 pucharowiczów, a więc to oczko, które jest do zgarnięcia, dzielone jest na 4, czyli w naszym przypadku przez wszystkich pucharowiczów, którzy nas reprezentują, a więc Legię Warszawa, Lecha Poznań, Jagiellonię Białystok, czy też Raków Częstochowa, jeżeli oczywiście chodzi o te ekipy, no to one wchodzą do gry dopiero za kilka tygodni wraz ze startem drugiej rundy eliminacji europejskich pucharów. Mówiłem wcześniej o tym, że szwedzkie kluby, klub z Izraela, a także klub z Cypru uzbierał trochę punktów i warto też spojrzeć detalicznie, jak to dokładnie wyglądało, żeby też się przyjrzeć, za kogo trzeba trzymać kciuki i jak to właśnie wygląda z naszej perspektywy. Jak w tej chwili widzicie, taka rozpiska, więc to, co wydarzyło się we wtorek, a także w czwartek. Mam nadzieję, że wszystko jest tutaj fajnie przedstawione i gdzieś czytelnie zobrazowane, a więc przede wszystkim to jest dobry wynik szwedzkiego Malmo, które wygrało z Iberią z Gruzji 3-1, co za tym idzie, Szwedzi zgarnęli 0,25. Podobnie w przypadku wygranej Haken ze Spartakiem Trnawa w eliminacjach Ligi Europy, gdzie również Haken zapunktowało i zgarnęło cenny punkt. To też jest oczywiście remis Hapoel Beer Szewa na wyjeździe z Lewskim z Bułgarii, a więc 0,125. No i zwycięstwo domowe Larnaki z serbskim Partizanem. Tutaj też dodałem wynik meczu Egnatia Breidablik Nie z uwagi na ranking UEFA, gdyż no zarówno Albania, jak i Islandia to może pomarzyć o naszej lokacie i gdzieś absolutnie nie jest w naszym zasięgu. Natomiast gdyż tutaj się toczą ważne boje z perspektywy Lecha Poznań, gdyż zwycięzca tej rywalizacji, a więc Egnatia Breidablik, zmierzy się z Kolejorzem w drugiej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów. No i na chwilę obecną bliżej tego celu, a więc rywalizacji z Lechem Poznań jest ekipa mistrza Albanii. Widzieliście punktację w polskich klubów, w zasadzie jednego polskiego klubu, czyli Legii Warszawa, plus też ile zebrały ekipy z Szwecji, Cypru czy Izraela. Natomiast warto też pochwalić kraje z takiego, powiedziałbym, marginesu, jeżeli chodzi o hierarchię europejską, a więc kraje totalnie nieoczywiste, które punktowały jak szalone, jeżeli chodzi o ten tydzień europejski. To jest przede wszystkim Białoruś, to zebrała tych punktów bardzo dużo, a więc 0,75. Kluby z Andory, totalnie nieoczywisty typ, 0,666, czy też kluby z Łotwy. Myślę, że ten tydzień był z ich perspektywy po prostu bajeczny. No i rzeczywiście chyba taki scenariusz niestandardowy, nietypowy, jeżeli chodzi o zebrane punkty, natomiast wiadomo też doskonale, że za kilka tygodni, kiedy do gry wejdą te no, czołowe gdzieś kraje w kontekście rankingu UEFA, no ta tendencja nam się zdecydowanie obróci i myślę, że Polska też zgarnie tych punktów zdecydowanie więcej. Oczywiście nie wiemy, jak Legii Warszawa będzie szło, trzymamy kciuki, żeby ten rewanż w Kazachstanie był udany, pozytywny i przede wszystkim spuentował się drugą rundę eliminacji Ligi Europy, natomiast warto tylko dodać, że rzecz jasna w przypadku wygranej z kazachskim Aktobe Legia będzie rywalizowała z Banikiem Ostrawa, natomiast w przypadku porażki, czego rzecz jasna nie chcemy, też przyjdzie mierzyć się z zespołem z Czech, a więc ze Spartą Praga. Natomiast co ciekawe też, biorąc pod uwagę różne symulacje, gdzieś prognozy, Legii Warszawa raczej nie przyświeca gra w fazie ligowej Ligi Europy, natomiast przyświeca innemu polskiemu klubowi, czyli Lechowi Poznań. To jest grafika ze strony Football Meets Data, a więc gdzieś prognoza tego, jak może wyglądać faza ligowa Ligi Europy. I tutaj jak w tej chwili widzicie, Kolejorz znajduje się w tym koszyku czwartym, a więc gdzieś w tym miejscu, w którym może być oczywiście, jeżeli zakończy fazę eliminacyjną europejskich pucharów właśnie w etapie fazy ligowej. Rzecz jasna Kolejorz zaczyna te swoje zmagania od rundy drugiej eliminacji Ligi Mistrzów, natomiast w przypadku oczywiście porażki spada do tej ścieżki eliminacji Ligi Europy i tam przyjdzie mu rywalizować z innymi ekipami. Jeżeli chodzi o podobną prognozę symulację, to Legii Warszawa gdzieś przyświeca walka w fazie ligowej Ligi Konferencji, a więc warto tylko dodać, że wojskowi mają pewien taki bufor w przypadku porażki w jednym z dwóch meczu, cały czas są w grze, natomiast rywalizują nie w Lidze Europy, tylko też właśnie w Lidze Konferencji. Natomiast myślę też, i to jest w zasadzie no, wniosek po pierwsze, ale po drugie też taki fakt, że dużym wstydem i kompromitacją będzie, jeżeli Legia Warszawa nie przejdzie Aktobe, to jest absolutnie plan minimum, plus też grać jak równy z równym z Banikiem Ostrawa, więc tym rywalem, którym miejmy nadzieję przyjdzie mierzyć się drużynie trenera Iordanescu w ramach drugiej rundy eliminacji Ligi Europy.
Moi drodzy, dajcie oczywiście znać, jakie są wasze wnioski po tym spotkaniu w Legii z Aktobe, no bo generalnie myślę, że człowiek się trochę zawiódł, biorąc pod uwagę pewne oczekiwania, no i też gdzieś te komunikaty płynące z Łazienkowskiej, że walka o fazę ligową europejskich pucharów to jest absolutnie plan minimum. Natomiast z drugiej strony można było się spodziewać, że ta gra nie porwie, biorąc pod uwagę przede wszystkim problemy kadrowe, no gdzieś też te drobne urazy, ale przede wszystkim też fakt, że Legia Warszawa nie dokonuje wzmocnień, bo w zasadzie jedyny transfer przychodzący obecnie, a więc Petar Stojanović, to jest człowiek, który no nie zagrał, bo nie mógł zagrać, nie został zgłoszony, ponieważ zdaniem trenera Iordanescu nie jest jeszcze do tego gotowy i przygotowany. Moi drodzy, tak to wyglądało, a więc garść informacji dotycząca rankingu UEFA. Bardzo się cieszę, że w końcu mogliśmy pogadać o konkretach, a więc jesteśmy już po pierwszym meczu polskiego klubu w europejskich pucharach, natomiast się nie zatrzymujemy i za tydzień widzimy się i słyszymy o tej samej porze i miejmy nadzieję, że będziemy w szampańskich nastrojach z uwagi na awans wojskowych do drugiej rundy eliminacji Ligi Europy. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie, oczywiście odsyłam do innych formatów, pozdrawiam i do zobaczenia.